Gdzie leży szczyt dziwności i czy nawiedzona wagina leży właśnie na nim? A jeżeli nie, to co jest wyżej? Obślizgłe paluchy Patryk Bogusz, czyli kuchnia dla ludzi, od ludzi i z ludzi. No, myślę, że sobie sięgnęliśmy po nawiedzonej waginie w coś jeszcze bardziej ekstremalnego, albo ekskremalnego, ekskrementy, nie wiem jak to odmienić, No tak, gównianego, związanego z ekskrementami.
Tak, to jest... Ciężko naprawdę <laughs> określić tę książkę, bo jest, no tak jak powiedziałeś, ekstremalna.
Ekskremalna nawet.
Ekstremalnie ekstremalna.
Tak.
To dziwnie to brzmi, ale to no tak właśnie wygląda ta książka.
No ja przyznam szczerze, że bardzo się bałem, że czytaczowa przez tę książkę nie przebrnie, bo kiedy ja ją czytałem, to miałem takie uczucia, że gdzieś tam już się coś budzi w trzewiach i być może jest to potwór, o jakim opowiemy w kontekście tej książki. Swoją drogą przygotujcie się na spoilery, bo to będzie bardzo spoilerowa pogadanka. Parafrazując niejako Pawła Opydo, omawiamy dziwne książki, <laughs> żebyście wy nie musieli ich czytać, jeżeli nie chcecie, albo żebyście mogli sprawdzić, czy jesteście gotowi na to, co te dziwne książki niosą ze sobą, bo niosą naprawdę dziwność, dziwność, dziwność.
Ja się raczej dziwię, dlaczego uważałeś, że ja przez tę książkę nie przebrnę. Przecież najgorsze fragmenty w Nawiedzonej Waginie były o wiele gorsze niż tutaj.
No wiesz co, no jednak wydaje mi się, że miłość oralna z narządem pokrytym czyrakami wydawało mi się to bardziej hardkorowe.
No może było, ale nie. No nie, ale to było opisane w półtorej linijki, tak jak ci już wcześniej wspomniałam. Półtorej linijki kontra 3 strony w Nawiedzonej Waginie. No 2 strony. No na pewno nie było to tak krótkie jak tutaj, więc tutaj można było szybko przeczytać, przebrnąć i zapomnieć nawet i wiecie, i wszystko poszło jak trzeba. Ale tam to nie, nie, nie. Więc ta książka łatwo się czyta szybko, ma niecałe 100 stron, dużą czcionkę i jest dobrze napisana, więc
No dobrze, to o czym jest ta książka? Obślizgłe paluchy. To tytuł książki oraz nazwa restauracji. Restauracji jedynej w swoim rodzaju, ponieważ restauracja to nie jest taka restauracja, jakimi gardzi Magda Gessler, że zresztą do Magdy Gessler jeszcze przejdziemy, lecz jest to restauracja, w której nie znajdziecie faszerowanego drobiu antybiotykami, ale piękna inwersja, <laughs> faszerowanego antybiotykami drobiu.
to tak w moim stylu to było.
Nie znajdziemy modyfikowanej wieprzowinki czy innych świństw GMO. Nie znajdziemy w niej brudu. Wszyscy kucharze są łysi, dlatego by żaden włos nie pojawił się w potrawie i by goście zawsze byli usatysfakcjonowani. Zresztą jest to restauracja z tradycjami rodzinnymi, prowadzona przez matkę głównego bohatera Otisa, przez jego wuja Bernarda oraz kucharza, który również jest kolejnym wujkiem,
Nie, kolegą wujka.
czy tam kolegą wujka.
Kolegą wujka.
Edward chyba ma na imię kucharz.
Tak. Bernard, Edward i Genowefa. I Otis.
Tak, i Otis.
<laughs>
Tak, poznajemy Otisa w chlubnym momencie, kiedy to chłopak pragnący wyglądać jak Arnold Schwarzenegger cierpi z powodu czyraków na penisie. Czyraki te są skutkiem stosowania sterydów.
Steroidów.
Dobrze, czyli
Tylko mięczaki mówią sterydów, tak jak to Otis twierdzi.
Jestem mięczakiem, więc sterydów. Facet jedzie sobie do pracy dzień jak co dzień i nagle...
Ale nie wspomniałeś, jak zaczyna dzień. Zawsze dzień zaczyna mięskiem. Na śniadanie, obiad, na kolację zawsze musi być mięsko.
Tak. Mięsko. Ludzkie mięsko, dodajmy.
Tak, paluszki. Na ostro jeszcze są najlepsze.
Paluszki. Tak, więc Otis jedzie sobie do pracy autobusem i nagle dostrzega tam niewyobrażalnie grubą dziewczynę. Tak grubą, że od razu ta dziewczyna fascynuje go, ponieważ koledzy mówili mu, no powiedzmy to delikatniej niż w książce, że grube kobiety są dobre w łóżku. A zatem facet dosiada się do niej, zagaja.
Ona się do niego dosiada i go wkleja w okno.
Czy tam ona się do niego dosiada?
Takie było ciasno, że tak się przesuwała, przesuwała i aż go wkleiła w okno i tak go...
No dobrze, dobrze, dobrze. Patrzcie, jak mnie poprawia, bo czytaczowa skończyła czytać dzisiaj, ja 3 tygodnie temu.
No tak. Tak.
Zagaja rozmowę, ponieważ dostrzega w tej kobiecie potencjał, no nie tylko zafascynowany seksem, ale przede wszystkim dostrzega w niej potencjał kulinarny, tydzień żarcia, tak? Tydzień żarcia. I sobie rozmawiają.
Taki żart. Tak. Otis bezpośrednio proponuje jej igraszki, bo ona jedzie oczywiście na trening, bo stwierdziła, że musi się wziąć za siebie i od miesiąca trenuje na siłowni, ale stwierdziła, że taka okazja, bo proponuje jej w końcu facet seks, no to niecodzienne, a ona tak wypuszczona, więc zgodzi się i idzie razem z Otisem do jego restauracji.
Tam facet ściąga spodnie i mówiąc, no mało dyplomatycznie, każe się zaspokoić oralnie, lecz ona, widząc to, co on ma na swym narządzie, wymiotuje. On każe jej posprzątać, ona nazywa go pojebem, a Otis nie lubi, kiedy nazywa się go pojebem, co też sterydy budzą w nim taką agresję, wobec czego zabija Angelikę, bo tak się nazywa nasza niewiasta, po czym ćwiartuje ją. I w trakcie, no można powiedzieć, rutynowego zajęcia, jakim jest obróbka mięsa, słyszy głos.
Obróbki mięsa.
Rozgląda się, co, gdzie?
Szuka po restauracji, czy przyszły kelnerki szybciej.
A to się okazuje, że to głowa <laughs> Angeliki, która jest już oddzielona od ciała, mówi, kpi z niego, szydzi, wyzywa. Facet się denerwuje, chce ją wykończyć, ale nie jest to możliwe, nawet frytura nie zabija Angeliki, natomiast strasznie ją oszpeca, a Otis w przypływie, można powiedzieć, litości na ślinę dokleja jej włosy, których ją pozbawił, po czym oczywiście, żeby nie mieć problemów, bo matka bardzo nie lubi, kiedy zabija się w restauracji, Zamyka głowę Angeli w chłodni, a resztę ciała chce jak najszybciej zamarynować i obrobić, żeby nikt nie zobaczył. Oczywiście przybywa wtedy wuj Bernard, który już beszta go i dostrzega tutaj okazję do tego, żeby matka zrugała swojego syna.
Bez tego.
Później oczywiście matka przybywa, no i kończy się sytuacja tak, jak skończyć się musiała. Oczywiście Otis dostaje OPR, dostaje wpierdziel od matki. No, niezbyt pozytywnie się ta przygoda dla niego kończy.
Co jest dalej? No...
Tak. Tak działa ta książka na wyobraźnię.
Tak, no więc po zamarynowaniu tego wszystkiego, no ciała mięska, tak, Otis zabiera głowę Angeli do swojej torby sportowej i wraca do domu.
<laughs> Ciała. Nazywajmy rzecz po imieniu. Ciała.
Wsiada sobie w autobusik, jedzie, rozmawia z tą głową, <laughs> na co dziadek siedzący obok niego denerwuje się i mówi, że on nie zostanie wkręcony, nie będzie żadnych pranków, on nie da się ośmieszyć i się przesiada.
Z pozdrowieniami dla Sylwestra Wardęgi.
Tak. <laughs> No więc no Otis sobie tam siedzi z tą głową, nagle autobus mocno hamuje, głowa mu wypada z tej torby, turla się po autobusie, ale na szczęście nikt tego nie zauważa, bo tam chyba były ze 3-4 osoby tylko i każdy był sobą zajęty, więc on szybko tą głowę myk do torby z powrotem, jedzie, jedzie, a tu nagle przed nim pojawia się pewien ćpunek i prosto rewolwer w twarz mu wycelowuje i prosi o torbę.
<laughs> Wycelowuję.
No prosi, no żąda torby jego.
Żąda wręcz.
No i to się zaczyna taka jakby mała kłótnia, po czym nie wiem, czy to ten sam dziadek.
Dziadek, ten sam dziadek.
Ten sam dziadek przychodzi i pyskuje tam do tego ćpunka, po czym dostaje kulkę prosto w twarz.
Był jeden dziadek.
<laughs> I kończy się na tym, że ćpun ostatecznie zabiera torbę z głową Angeli Otisowi i jego pusty portfel i ucieka z autobusu. No niestety Otis go goni i go niestety gdzieś tam między blokami gubi i nieszczęsny, smutny wraca do domu.
No i... Tak, następnego dnia jest na siłowni, gdzie zwierza się swojemu przyjacielowi Roniemu, który zresztą pracuje w policji. Zwierza się, że zakochał się, że poznał dziewczynę, dziewczyna niesamowita, no zakochał się tutaj, straty taty i bataty. Oczywiście Otis jest tego typu bohaterem, którego wszyscy podziwiają, bo ma taką muskulaturę, tak wyrzeźbione ciało, wszyscy na niego patrzą z podziwem. No jest to zasługa zdecydowanie sterydów, siłowni oraz wyjątkowej diety, tak?
Diety.
Tak, na czym polega życie Otisa? No generalnie trzeba pozyskiwać mięsko do restauracji. Jak się pozyskuje mięsko do restauracji? A otóż kolejny wujek jest terapeutą.
Psychiatrą jakiś.
No psychiatrą i oni tam dzięki temu wujkowi wyszukują ludzi, którzy są samotni, mają problemy ze sobą, wiecie, ludzie, którzy już są poza marginesem społeczeństwa, za którymi nikt nie będzie płakał. Wtedy
Wujek pokazuje tego, tego i tego, możecie wziąć.
tak, wtedy jadą do delikwenta, delikwenta w łeb I na mięsko, tak? No można powiedzieć, że tego dnia trafiają właśnie do gościa, który okazał się jednak nie mieszkać sam, lecz trzyma w klatkach w piwnicy okaleczone dziewczęta. Dwie dziewczyny zostały, były cztery klatki, dwie dziewczyny zostały w tych klatkach okaleczone, w tym jedna bez dłoni, ponieważ psychopata odciął jej dłoń, ponieważ ta nie chciała sama sobie jej wsadzić w <clears throat> odbyt.
Tak.
Tak. No oczywiście tutaj wynika sytuacja taka, że wujek z Otisem, no Otis zabija faceta, wujek sobie używa na jednej dziewczynie, potem obu skręca kark, bo nie mogą zostać dziewczyny, po czym trafiają z powrotem do restauracji, gdzie obrabiają ciała. I mamy tutaj bardzo szczegółowy, pełen detali opis tego, jak oni te ciała oporządzają. Jeżeli byście kiedykolwiek oporządzali ludzinę, nie zapomnijcie o pewnych ważnych sprawach. Jedna ważna sprawa, nie zjadajcie mózgu, ponieważ choroby psychiczne przechodzą na tego, kto je zjada. Tak. Z drugiej strony uważajcie na pęcherzyk żółciowy, bo jeżeli pęknie, no to całe mięsko jest do niczego.
Tak samo pęcherz i jak mocz skazi mięso, to się...
Tak. Także musicie na to uważać, żeby w razie czego przygotowując ludzinę nie popełnić któregoś z tych karygodnych błędów. No.
Tak samo nie można za długo marynować języka w winie, bo jak jest za długo, to robi się twardy już nie do jedzenia.
Tak, także no. Wiem oczywiście, o czym jest mowa, ponieważ restauracja została zapewne doceniona, ponieważ pewnego razu brała nawet udział w kuchennych rewolucjach. Co Magda Gessler mogłaby powiedzieć o obślizgłych paluchach?
No cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne, uduchowione. Kompletny kosmos. Po prostu cudowne.
No, także tyle od Magdy Gessler. I co mamy dalej?
Dalej mamy pewnego delikwenta, który żąda, aby kucharz przyszedł do niego i wytłumaczył się z tego, dlaczego w jego potrawie jest włos.
No tak.
No a włosa tam nie mogło być, bo wszyscy są łysi. A okazuje się, że po prostu facet miał gęstą czarną brodę i to jego włos tam wpadł. No i Otis go po prostu przepędził. A przepędzając tamtego delikwenta, gdzieś tam dalej tam z tyłu, gdzieś tam w stoliczkach, zauważył delikwenta, który ukradł mu głowę Angeli.
Sami delikwenci w tej książce.
Sami delikwenci. Lubię to słowo delikwent.
Tak.
Takie trochę mroczne.
Namawia wobec tego jedną z kelnerek. Kelnerki w ogóle w tej restauracji to są typowe pustaki. Nie zadają pytań, nic nie wiedzą, niektóre nawet nie są świadome tego, że powinny pobierać wynagrodzenie za swoją pracę.
Tak, ja to będę komentować później.
Tak. Wobec czego jedną z kelnerek, której wcześniej zwierzył się w autobusie, że zakochał się i w ogóle, i ta kelnerka bardzo na niego leci, namawia do tego, żeby podeszła do tego ćpuna, wymieniła się z nim numerem telefonu i umówiła. No dziewczyna niechętnie, ale robi to dla niego, wymieniają się numerami telefonu, wobec czego Otis chce, żeby ona spotkała się z nim w jego domu. A on tam wtedy wpadnie, zrobi rozróbę, odzyska swoją ukochaną Angelę. No cóż.
No i tak się zdarza, że potem ona się z nim umawia.
Ale czekaj, jeszcze zanim ona się z nim umawia, on przekazuje numer, który ona zdobyła od tamtego ćpunka, koledze Roniemu, policjantowi, który no niestety informuje Otisa, że numer jest zarejestrowany na pewnego bezdomnego, który na swoim koncie ma już zarejestrowanych chyba z 20 innych numerów, więc trzeba działać dalej.
Tak. Szemrany ty. Wobec czego kelnerka umawia się z tamtym gościem. Wcześniej Otis, że tak powiem, że się tak wyrażę, świadczy jej pewną usługę seksualną, będącą wstępem do nagrody, która ją czeka po wypełnieniu całej misji. Po czym dziewczyna idzie do domu ćpuna. Ten od razu się na nią rzuca, zrywa z niej bluzkę, bije ją, wpada tam Otis, nokautuje gościa, nokautuje kelnerkę, by też nie była świadkiem zdarzeń, po czym przeszukuje mieszkanie typa, by znaleźć wreszcie jeszcze bardziej okaleczoną głowę Angeli w piekarniku w tortownicy. Tak. Historia ma się już kończyć, kiedy okazuje się, że facet ćpun strzela do Sandry, do kelnerki, zabija ją. Wtedy Otis zabija jego i razem z Angelą opuszczają mieszkanie.
I żyją długo i szczęśliwie.
Tak, no ale wcześniej jeszcze historia Angeli, która zwierza się, że tęskniła za Otisem, Otis tęsknił za nią. Natomiast ten ćpun to był degenerat totalny. Facet za pieniądze pokazywał ją kolegom, pozwalał nosić ją.
I to jakimś szychom nawet.
Tak, pozwalał nosić ją ludziom, okaleczać itd. itp. No ale tak, ale koniec końców wszystko kończy się dobrze, postanawiają spędzić ze sobą resztę życia i tak, i zapowiada się na bardzo szczęśliwe zakończenie.
Ktoś jej nad oko wyłupał. Życie.
Tak.
Tak.
Jakie wrażenia po książce?
<clears throat>
<laughs> Pytanie chyba zasadnicze i pierwsze, czy przebija nawiedzoną waginę?
Pod pewnymi kątami tak, ale w ogólnym rozrachunku nie.
Aha.
Dla mnie... <laughs> Tak, dla mnie nawiedzona wagina była dużo lepsza, ponieważ w tamtej historii, no nie wiem, wszystko dla mnie miało jakąś logiczną, no, jakiś logiczny sens. Miało sens, jakaś logika tam panowała w tym świecie dziwacznym, jakby nie patrzeć, ale była logika, wszystko jakoś tak się trzymało kupy, jedno wynikało z drugiego i tak dalej. A tutaj to wydaje mi się, że tutaj nie zawsze wszystko szło jak trzeba. Są rzeczy, które mnie denerwowały, były totalnie z pupy. O właśnie, o jednej rzeczy nie powiedziałeś.
Tak, bo to zostawiłem właśnie na ten moment, bo ona była tak niekompatybilna z resztą.
Tak. Taka wciśnięta na siłę, niepotrzebna zupełnie.
Tak, ale dodam jeszcze tylko w kwestii waginy, że tamta książka miała głębię i możemy to odczytywać dwuznacznie, tak? W głębi waginy się toczyła akcja.
Ale co trzeba powiedzieć, tutaj na pewno cała, no, że tak powiem, mechanika tej restauracji mi się podobała.
<laughs> Tak.
To, jak oni tam wszystko było opisywane, co z czym robili, w jakiej potrawce albo tak dalej, albo jakie zasady panowały w tej restauracji, bo ona była sterylna. Matka Otisa czyściła ją 3 razy dziennie tymi wszystkimi chemikaliami i tak dalej, tą chemią do czyszczenia.
Tak.
I wszyscy musieli być na łyso właśnie, żeby żaden włos nie wpadł, więc wszystko musiało tam jak w zegarku chodzić. Więc to było fajne pod tym kątem naprawdę.
No i ta dbałość o szczegóły, o te potrawy, tak, żeby to wszystko było idealne.
Ale tak. Tak. I nie wszyscy ludzie wiedzieli, co jedzą. Niektórzy byli świadomi, nie? Że jedzą ludzina, a niektórzy tak, wszyscy zachwalali.
Tak, niektórzy byli świadomi, inni nie, ale wszyscy zachwalali.
To była naprawdę restauracja na wysokim poziomie.
Dlatego też, no, Magda Gessler nawet doceniała <laughs> obślizgłe paluchy. Co do absurdalnej sceny, która nie wiadomo jaki miała sens. Pewnego ranka Otis się budzi i strasznie źle się czuje. Przepraszam, nie, to było wieczorem. Strasznie źle się czuje. Idzie, że tak powiem, wypróżnić się i okazuje się, że jakiś stwór z niego wychodzi. Otis własnymi rękami wyciąga 3-metrowego tasiemca, glizdę, po czym spuszcza go w kiblu, ten wpływa do Wisły, tak, ten ucieka, spuszcza go w kiblu i na tym się kończy cały wątek.
Może tasiemiec? A jeszcze on ucieka.
Czym był ten tasiemiec? Czy to jest jakaś pochodna, czy to jest jakaś konsekwencja stosowania sterydów, jedzenia ludziny? Nie wiadomo.
Nie wiadomo, bo to było całkiem z pupy.
No, dosłownie, to było z dupy.
<laughs> Wątek o dupie był całkiem z dupy.
Tak.
<laughs> No tak, no.
No ale ogólnie zgadzam się z tobą, że wątek restauracyjny był bardzo dobry, ale też musimy powiedzieć o Otisie kilka słów, że mimo, że to jest facet bardzo nadpobudliwy, to jest to facet z marzeniami, ma jakieś cele w życiu i też widzimy, jak to życie w tej restauracji pod matką doświadczyło go życiowo, tak? Bo on może nie do końca jest zły, jest zdegenerowany, ale może nie do końca, bo odczuwa miłość, <clears throat> czuje wyrzuty sumienia, chce tę dziewczynę ocalić, chce ją uratować, tak?
Jak nie do końca jest zły. Ale tylko ją, a inne po mordzie lał tak, że paraliż dostawała albo zęby jej wypadały.
Tak, no dlatego mówię, że no jakiś tam przebłysk jest. No jest to na pewno ciekawa postać. Tak, tego nie możemy mu odmówić, że jest postacią dość nietuzinkową.
No. No oprócz tego, co on bo on jest narratorem, co opisywał, co robił i tak dalej, to w sumie można byłoby rzec, że całkiem przyjemny z niego facet, taki normalny.
<laughs>
No z tego wiesz, jak powiedzmy opisywał niektóre rzeczy, to
Tak, można byłoby dostrzec inteligencję nawet w nim.
inteligencję, bo jednak wszystkie takie jakieś chore rzeczy, o których opowiadał, to zawsze dotyczyły matki albo wujka.
Tak.
To oni jakieś tam, że tak brzydko powiem, porąbane rzeczy robili. A on jakiś no oprócz tych akcji właśnie z biciem kobiet i takich innych dziwnych rzeczy z jakąś agresją, to dla mnie się wydawał taki normalny. No już pomijając faktem, że był też kanibalem.
<laughs>
<laughs> Wiecie, o co mi chodzi? Taki wydawał się, taki tak patrząc powierzchownie.
Albo tak bardzo, bardzo głęboko wręcz.
Tak.
Coś, co nie wychodziło na światło dzienne.
<laughs> No może, no.
Raczej w ten sposób bym powiedział. Znaczy generalnie książka jest powalona, wydaje mi się, dużo bardziej niż Nawiedzona wagina. Tamta była powalona, miała ten swój fantastyczny świat i tak dalej. Miała sens, miała głębię itd. itp. Natomiast tutaj mamy już bardziej do czynienia z horrorem ekstremalnym i z czymś zupełnie innym. No, jest więcej ekstremum, tak?
Jest to bardziej obrzydliwe, bardziej rzucające się tak na mózg, wywołujące jakieś takie okropne skojarzenia, sprawiające, że gdzieś ta żółć podchodzi do gardła i człowiek no, nie czuje się za dobrze, czytając tę książkę. Jednak nie można powiedzieć znowu, żeby to była zła, fatalna książka. Zresztą no, sięgając po taką książkę, wiesz, czego się spodziewać, tak? Więc tych książek się nie da oceniać, tego typu książek nie da się oceniać normalnymi gdzieś tam powiem standardami, kryteriami, bo zupełnie inaczej się do nich podchodzi, czegoś innego się spodziewasz.
Kryteriami. Ale jest bardzo dobrze napisana.
Tak, jest fajnie napisana, jest ciekawa i no, stanowi rozrywkę, <laughs> jest taką czy inną rozrywkę, chociaż jest bardzo, bardzo dziwna. Według mnie nie pobija nawiedzonej waginy, nawiedzona wagina jest lepsza, wydaje mi się, ten świat bardziej jest tam takim, można powiedzieć, nierzeczywisty, bardziej dziwaczny.
No fantastyczny.
Tutaj no, mamy tę gadającą głowę, owszem, ale to już nie jest tak od czapy jak nawiedzona wagina, tak? Nie budzi takiego, o shit, co tu się wyprawia, no nawiedzona głowa, no może sobie istnieć, tak? Już nie jeden horror gdzieś tam gadającą głowę pokazywał, tak? Natomiast nawiedzonej waginy raczej nie. Także no...
No ostatnio pojawiła się w pewnym filmie nowym w kinie. Chodząca, gadająca głowa.
Na podstawie starej książki, tak. Także fajna, dziwaczna. Także w skali dziwności możemy uznać, że jest to bardzo, bardzo dziwna książka.
Bardzo dziwna. No. Ale polecam. Ja przynajmniej polecam, bo jest ciekawa naprawdę. Tak jak wagina, można czasami sobie jakąś odskocznię od normalnej literatury zrobić sobie przeczytać takie właśnie obślizgłe paluchy.
Tak, także sami zdecydujcie, czy się odważycie, czy się nie odważycie. A na koniec jeszcze króciutka zapowiedź tego, co czeka was w kolejnym odcinku Dziwnych Książek. Tadam! Diabelskie nasienie Edward Lee. O czym jest ta książka? Za drzwiami, zdawałoby się spokojnego żeńskiego akademika, kryją się niewypowiedzialne potworności. Przeplatane niczym nieposkromioną żądzą, tydzień inicjacji jest dla Anne White próbą, podczas której może się przekonać, że żaden akt nieprzyzwoitości nie jest zbyt upokarzający, żaden rodzaj seksualnego poniżenia zbyt paskudny. We wnętrznościach domu Alfa pulsuje starożytne, cielesne zło, którego mroczne pożądanie doprowadza Ann do postradania zmysłów. Dziewczyna będzie oblewana pomyjami, opluwana, penetrowana, dymana, dźgana, upokarzana, policzkowana, sodomizowana, przepychana jak toaleta, wypełniana jak karafka i masowo poniżana. Z własnej woli przejdzie przez magiel seksualnej deprawacji, żeby udowodnić swoją determinację i zasłużyć na przyjęcie do grupy. Zamieniwszy się w naczynie wypełnione brudnym pożądaniem, czy zdoła przeżyć wystarczająco długo, żeby odkryć prawdziwy sekret domu Alfa? Przekonajcie się razem z nami w kolejnym odcinku Dziwnych Książek. Dzięki za dzisiaj. Dajcie nam znać, co myślicie o obślizgłych paluchach i jak dla was zapowiada się diabelskie nasienie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć.